Ho, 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 moi drodzy! A zatem witam was bardzo serdecznie w, w tę piękną wigilijną noc. Dokładnie po godzinie dwudziestej trzeciej niestety. Ale tym razem, no właśnie tak jak słyszycie, w przeciwieństwie do zeszłego roku, tym razem faktycznie w czasie trwania Świąt Bożego Narodzenia. Konkretnie w, nie, nie w przeddzień Świąt Bożego Narodzenia, no w Wigilię, czy, czy jakoś tak, nieważne. I z tej racji oczywiście chciałbym wam życzyć, no, wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, smacznej, smacznych potraw wigilijnych, udanych prezentów i spędzania miłych chwil z bliskimi. No bo co innego mi pozostaje je oczywiście, no, zrobić, no, w tej sytuacji nagrywania takiego, a nie innego filmu, poza, no właśnie, no właśnie tym, co jest zawsze głównym motorem napędowym, co jest zawsze główną atrakcją, no, wszelkiej maści filmów informacyjnych. Czyli podsumowaniem. O, wy, wy, o, wy, wy, ten, z, z, o, ten, uśpił się komputer. Co jest zawsze istotą filmów informacyjnych? O nie, na to nie patrzymy. Istotą filmów informacyjnych na moim kanale, czyli po prostu podsumowanie tego, co ostatnimi czasy na moim kanale się zadziało oraz tego, co wydarzy się w przyszłości. No. I wybaczcie, jeżeli podobnie jak w tym zeszłorocznym filmie świątecznym będę mówić trochę nieskładnie, no ale... No, o, ty, o tym będzie za chwilę. Dlaczego, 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 dlaczego ten. No ale pewnie już możecie się domyśleć po dacie publikacji ostatniego filmu. No więc tak, na przestrzeni od poprzedniego filmu, który... Od poprzedniego filmu, który ukazał się, a właściwie dwóch ostatnich filmów w postaci... Tak więc, no. Nie, jeszcze raz. Em, zatem no. Jestem wam... Powiem tak. Jestem wam ewidentnie winien... Nie, ewidentnie jestem wam winien wyjaśnień. Z powodu tego, dlaczego tak długo na kanale nie ukazują się filmy. Wtedy, wtedy, był, wtedy był to dwa tygodnie przerwy, teraz miesiąc.
A obiecałem właśnie w odcinku ostatnim Zombie Infection, że dwa dni po jego publikacji zostanie opublikowany na kanale zostanie opublikowany pierwszy odcinek no, naszej następnej serii gameplayowej, właśnie z tej zapowiadanej w, w, na wrzesień niespodzianki, której no, której no, nieudana, nieudana walidacja pliku ostatecznie no, miałem przyjemność wyszukać właśnie na internecie, jak jej zaradzić, ale jak jej zaradzić, ale niestety, ale niestety, ty zamiast to załatwić od razu, to grubo z tym zwlekałem z powodu zajmowania się oczywiście cały czas. No, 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 o, ogarnianiem, ogarnianiem swojego, z powodu mojego ogarniania cały czas oczywiście tego życia prywatnego, plus mniejszą lub większą kuktatorstwem za, za oglądaniem YouTube'a zamiast no, wiecie, działaniem. No ale, no ale jednocześnie, wiecie, zapowiadałem przecież na początku tego roku, że, że będzie to film, poza wyjątkiem oczywiście października, wyjątkowo oszczędny w publikację, więc wróciliśmy, można powiedzieć, że do standardowego rytmu publikowania filmów. Ale trochę jednak, jednak tym razem poszło to w dziwnym kierunku, bo od ostatniego filmu informacyjnego, w międzyczasie którego, w, w, na, porówno którym, z którym porówno ukazał się ostatni odcinek Zombie Infection, na kanale nie wydarzyło się nic. Dosłownie. Nie został opublikowany żaden film, ani nic innego takiego. Była za to pustka przez cały ten miesiąc, aż do, aż do dnia dzisiejszego, kiedy to widzimy się w, kiedy to widzimy się w, w ten wigilijny wieczór, z okazji którego oczywiście zdążyłem wam już złożyć stosowne życzenia. No i tak. No, no i tak. Dlaczego tak wyszło? Otóż, jak zapewne wiecie, z, z, w międzyczasie, możecie to jednocześnie wiedzieć z tych, jednocześnie wiedzieć z tych właśnie materiałów, no, no, czter, no tej, tego, do tego odcinka Zombie Infection ostatniego na przykład, to to ostatnimi czasy złapała mnie faza na, na ponowne, na chociażby ponowne oglądanie telewizji, która, no jakby, jakby, jakby jeszcze i tego, jakby kuktatorstwa z kolei internet, jakby kuktatorstwa normalnego internetem nie starczyło, gdzie złapałem się na oglądanie no różnych tam programów, czy to na, czy to na, na przykład na kanał, na przykład na Polsat Games.
Co poważnie niestety odwróciło moją uwagę od zarówno publikacji rzeczy na kanale, które sobie zaplanowałem, aby, aby no wraz to, wraz, aby no zrobić serię gameplayowo z tej niespodzianki, no tym bardziej dzięki wyszukaniu, jak naprawić tę walidację, tę nieudaną walidację pliku tejże niespodzia-, tejże niespodzi-, tejże niespodziankowej gry, jak i też jednocześnie ogarniania dalszego PlayStation cztery, gdzie, tak jak mówiłem też w tamtych materiałach, no dane mi było już te wszystkie Uncharted ogarnąć, pozostało mi jeszcze tylko jeszcze tylko te wideoklipy, jeszcze ogarnąć te wszelkie wideoklipy, no poprzenosić i pousuwać wraz z ich, wraz ze zdjęciami oczywiście ich danych, no. No różne takie rzeczy. Znaczy no generalnie już to zrobiłem, ale pozostaje jeszcze te rzeczy wszystkie pousuwać. Wać, ale, ale nie czuję się jeszcze do tego zdecydowany. I koniec końców skończyłem ostatecznie, i koniec końców skończyło się na tym, że dane mi jest z, z, tym, z, z tą technologią V R-ową dla tej P S cztery zabazować się taki, w takich trochę godzinach szczytu, kiedy już no, cała, kiedy no już cała rodzina moja no się z, z, zlazła do domu, żeby wspólnie oczywiście świętować dziś, tegoroczne, tegoroczne Boże Narodzenie. Chociaż dzisiaj teoretycznie mógłbym to zrobić. Mógłbym to zrobić. Bić, bo na co miałem cały dzień, ale no znowu przeznaczyłem go, go na, na różne pierdoły, no osobiste te przyjemności, takie, takie mniej ważne, takie z tych mniej ważnych. No i to, tak się właśnie tu znaleźliśmy, a, mo, a miałem domyślnie, a mogłem nagrać domyślnie nie ten film, no, no we, we wcześniejszych godzinach dzisiejszego dnia, aniżeli teraz, czyli po godzinie dwudziestej trzeciej, no ale przynajmniej przejdę do, do tego zacznijmy tego filmu świątecznego, film, informacyjnego filmu świątecznego, który odbył się grubo po świętach, a wręcz dzień przed Sylwestrem. Ech. Tym razem faktycznie udało mi się film na, nagrać film w trakcie trwania Świąt Bożego Narodzenia, pod, właściwie pod koniec Wigilii. Także z tej racji ci będę mógł wam jak najbardziej życzyć na Świąt Bożego Narodzenia, udanych Świąt Bożego Narodzenia na kolejnych dwóch dni, bo dzisiaj mieliśmy Wigilię. Ale o tym będzie pod koniec. Póki co z pozostałych informacji. No to skoro... No, jako że tak jak mówiliśmy, no nie na kanale nie wydarzyło się nic przez te, te ponad miesiąc, a, a mimo to i tak zdążyliśmy dociągnąć ten materiał już do prawie dziewięciu minut, no to powiedzmy za to, co zapowiadamy na następne parę dni, no pomiędzy właśnie tym dniem a, a trzydziestym pierwszym grudnia, na, Po, który, w którym to dniu ukaże się oczywiście sylwestrowy, film sylwestrowy. Sylwestrowe życzenia na rok dwa tysiące dwudziesty szósty tym razem. Gdzie od razu wam powiem, na który, w którym to roku od razu wam powiem z tego miejsca. Tak wiem, no wielkie zapowiedzi, no kilka minut, kilka minut, no, no, na, na film przed, że utrzymamy my nasz rytm publikowania filmów z tego roku, czyli no, czyli no parę filmów na dany miesiąc z, z powodu chęci ogarnięcia, ogarniania, z powodu chęci ogarniania, ogarnięcia no tych i owych rzeczy w swoim życiu, w swoim życiu prywatnym, no związanym z, związanym z graniem na P, na P S cztery i, i, i tym razem już naprawdę zajęcie się Windowsem siódemką, który, który póki co, który póki co no sobie leży i się kurzy. Bo w tym roku niestety ostatecznie mi wypadło. Ale za to przynajmniej udało się, ale za to przynajmniej udało się mi się chociażby, chociażby zrobić, ale przynajmniej udało mi się zrobić chociażby takie rzeczy jak, jak e, ogranie po pięciu latach wreszcie, po pięciu latach zwłoki wreszcie tego, tego GoldenEye'a. Tego, tego, tego remake GoldenEye'a, który, który na równi z oryginałem oraz, oraz Evil Dynamics z PlayStation dwa ma przyjemność stanowić jedną z najlepszych gier o Bondzie, wiadomo. Tak jak mówiłem w, w materiale, oczywiście, o czym wam już mówiłem w materiale oczywiście podsumowującym tegoroczne lato, gdzie jednak no podsumowałem tę, tę grę ustami krytyków, którzy, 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 którzy oceniają ją, którzy ostatecznie oceniają ją, którzy w ogóle z ogółu oceniają jako bardzo dobrą, z łącznej średniej, wedle łącznej średniej ocen i tak dalej, a, a prawda jest taka, że oczywiście ten, no poziom, poziom wyżej na to zasługuje. Nie, nie, bo... Ale to nie jest temat, ale to, ale to jest, to jest dygresja na inny raz. W każdym razie, w każdym razie, no dane nam było chociaż, chociaż no, no przynajmniej z PlayStation cztery no ogarnąć te Uncharted do końca, wszystkie już gry z tej serii rozegrać, przy, z czego czwórkę no po czterech latach zwłoki udało się wreszcie ukończyć, a, a Zaginione Dziedzictwo no jeszcze w tym samym roku, chociaż zbiegało mi się to z, z miesiąc, chociaż no opóźniało mi się to z miesiąca na miesiąc, ale ale oto jest, ale oto uzyskaliśmy wreszcie wtedy, ten, w tamtym momencie ostateczną popkulturową wolność.
W trakcie której uzyskiwania przerywnikiem było oczywiście to, to GoldenEye. No i oto się właśnie znaleźliśmy w tym miejscu, co całkowicie, wolni, całkowicie wolni duchem i ciałem, by móc zapoznawać się z czymkolwiek tylko chcemy. Mając zaplanowane, ne, jeżeli chodzi o PlayStation cztery, no tym razem zapoznaję się z V R-em, ale przedtem Playroomem i kamerą, play, i kamerą PlayStation Camera. No ale porozma-, po, po, pomówmy lepiej o planach na kanał. O, o, o tym, co planujemy na kanał. Pomiędzy właśnie tym, pomiędzy właśnie dzisiejszym dniem a Sylwestrem. Bo, bo trochę, bo trochę ten. Bo trochę, bo trochę tak naprawdę zgubiłem, zgubiłem, zgubiłem wątek. No więc no obiecuję, że tym razem fakt, że, że no na pewno, na pewno coś się ukaże. Jakiś, jakiś materiał gameplayowy, jak nie z tej niespodzianki, to ponownie czegoś innego. Chociaż no, no mój, mój, chociaż no, moje kafelki zainstalowanych gier na, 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 ten, na ten telefon, na telefon, który teraz ten film informacyjny nagrywam, mówią, mówią kurde same za siebie, jak, czy przyda się teraz zainteresować. I, i, i myślę, żeby przypadkiem nie zrobić, zrobić pojedynczego gameplaya z jakiejś, jakiejś wcześniej nagranej na kanale gry. Zobaczymy. No i skoro przy zapowiedziach do różnych rzeczy jesteśmy, no to przydałoby się też wspomnieć jednak o drugim kanale, czyli MichalMedia Century Fox, na którym niestety wbrew temu, co, co tam mówiłem w no, nomen omen ostatnim filmie informacyjnym, ostatnim filmie informacyjnym na tamtym kanale, tak naprawdę nie będzie, tamten film informacyjny nie, nie będzie, ostatni, jego ostatni film informacyjny nie będzie nomen, nomen ostatni właśnie, bo ukaże się w tym roku, bo ukaże się no w Sylwestra, pozwolę sobie nagrać jeszcze jeden, albo, je, albo parę dni wcześniej, albo parę dni wcześniej, nagrać sobie jeszcze jeden, je, ten jeszcze jeden jedyny, mm, tym razem faktycznie ostatni, ostatni film na Sylwestra, ostatni film informacyjny właśnie na ten kanał, w którym podsumuję je, co poszło, w którym podsumuję pokrótce, no również co poszło nie tak z moim ogarnianiem, z kolei tym razem Windowsa siedem ponownie i, to, i ten cały kanał The Movies. A potem to wszystko z-, ustawię na niepubliczne i stworzę do tego dedykowaną playlistę. No. Zatem to, to by było na tyle w tym, w tym, tym razem już faktycznie świąteczny film informacyjny, w którym, w którym mogliście się dowiedzieć, że no, no takiej no, oczywistości po, po postacią tego, że nie ukazało się na kanale od czasu poprzedniego filmu informacyjnego i, i cz-, ty, oraz, czternaście, oraz ostatniego odcinka Zombie Infection na, na tym kanale nic przez blisko miesiąc.
Oraz tego, że, że w następnych dniach, no, no obiecuję wam, że jak najbardziej ukaże się, się no jakiś kolejny materiał, oby, najlepiej oczywiście gameplay, żeby no nie było tak, że, że, że jakiś miesiąc obędzie się bez gameplaya. Na zakończ-, na za-, no a tymczasem, no i jeszcze, no przecież to, miałem się wspomnieć o oczywiście informacjach, no, aktualnych statystycznych naszego kanału. dwieście pięćdziesiąt pięć filmów, czterdzieści trzy subskrypcje, osiem tysięcy trzysta dwa wyświetlenia. No i chętnie bym też ewentualnie powołał się na to, co mówiłem. Powołałbym się też na to, co mówiłem, cholera, w właśnie tym vlogu informacyjnym z okazji z Dnia Niepodległości. Ale już, ale, ale, ale niestety przykrością stwier-, ale niestety z przykrością stwierdzam, że nie mogę tego zrobić, bo, bo raz, że, że, nie pobie-, że już zdążyłem niestety trochę zapomnieć, co tam mówiłem, a nie chce mi się teraz o tym przypominać, a dwa, ten vlog informacyjny niestety trwa już zdecydowanie za długo, tak więc dzięki wam za, dzięki wam za wytrwałość, że, że ten film obejrzeliście. Życzę wam udanych pozostałych dni świąt i, i różnych, i różnych tam udanych rzeczy z tej okazji, na przykład wspólnych seansów z rodziną, jakiegoś filmu, serialu i tak dalej. A my tymczasem widzimy się już za niedługo w kolejnym materiale na kanale, który ukaże się jeszcze przed Sylwestrem. A nie, że, a nie, że, a nie, że to będzie ostatni film, no, a nie, że kolejny film będzie od razu to, to, to sylwestrowe, to od razu podsumowanie roku. No i w międzyczasie też in, jeszcze jednym ostatecznie filmie informacyjnym na kanale MichalMedia Vlogs, który wytłumaczyły, dlaczego, na, dlaczego zeszłoroczny film informacyjny na nim nie był ostatecznie ostatni. No, topa! I jeszcze raz, życzę wam wesołych świąt. Tak samo jak na, tak samo jak na, na początku materiału. No pozostałych dwóch dni świąt. Wesołych świąt, pozostałych, pozostałych dwóch dni świąt. No i, no i naprawdę, obiecuję wam, jakiś gameplay na tym, na, w tym miesiącu się jeszcze przed Sylwestrem ukaże. Życzę, życzę więc wam w takim razie też cierpliwego czekania.
I teraz to już serio by było na tyle. Cześć!